Zbliża się trzecia edycja ogólnopolskiej akcji Studenci przeciwko białaczce. Na pytanie, kto może wziąć udział, w jaki sposób możemy pomóc, odpowiedzą moi dzisiejsi goście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przygotowując się do rozmowy z Wami, przeczytałam, że co godzinę w Polsce ktoś dowiaduje się, że choruje na białaczkę. Kto narażony jest na chorobę?
Ciężko powiedzieć, kto jest narażony na chorobę, bo tak naprawdę nie jest to zależne od wieku, bo zarówno dzieci, młode osoby, jak i starsze chorują na białaczkę, czyli nie ma na to zupełnie reguły.
Wiem, że Ty, Kasia, miałaś e, nieprzyjemność spotkać się z tą chorobą, e, że tak powiem, w życiu osobistym, tak? Doświadczyłaś tego w swojej rodzinie.
Trzy razy spotkałam się z tą chorobą. Raz była to białaczka przewlekła i dwa razy była to białaczka ostra, na którą chorował mój dziadek. No niestety nie udało mu się wygrać tej walki z białaczką. Było to też związane z tym, że on był już osobą starszą i pomimo białaczki miał wiele więcej innych chorób.
Czy to, że będziemy dawcami, czy to jest jedyne lekarstwo?
Tak, oczywiście. Jesteśmy przede wszystkim my, zdrowi ludzie, lekarstwem na białaczkę. To możemy pomóc, oddając właśnie swój szpik kostny lub komórki macierzyste. Jest to, jak widać, skuteczne lekarstwo, ponieważ wielu osobom już udało się pomóc.
A kto podejmuje decyzję o tym, w jaki sposób dojdzie właśnie do tego przeszczepu? Czy to będzie krew, czy to będzie szpik kostny?
Główną decyzję zawsze podejmuje lekarz prowadzący pacjenta, oczywiście pacjenta, który jest chory na białaczkę, lecz e, oczywiście lekarz stara się dopasować wszystko pod preferencje e, dawcy.
A czy któraś z tych metod, Kasia, jest szkodliwa dla naszego zdrowia?
Żadna z tych metod nie jest szkodliwa, obydwie są zupełnie bezbolesne.
A skutki uboczne?
Skutkiem ubocznym to przy pierwszej metodzie przy pobraniu komórek macierzystych może być ewentualnie to, że podczas przyjmowania preparatu pięć dni przed zabiegiem możemy mieć objawy grypopodobne, a przy drugim zabiegu, jakim jest pobieranie szpiku z talerza kości biodrowej, po zabiegu mogą wystąpić bóle w okolicy biodra podobne do stłuczenia. To są jedyne jakieś skutki uboczne.
Aktualnie w Polsce jest zarejestrowanych ponad pół miliona osób, które są potencjalnymi, potencjalnymi dawcami. Dlaczego potrzebne są kolejne osoby? To jest spora liczba.
Tak, owszem, jest to spora liczba, lecz tak naprawdę cały czas brakuje dawców. Cały czas możemy zostać bliźniakiem genetycznym osoby chorej. Uważam, że cały czas warto promować tę akcję, cały czas warto się rejestrować i pomagać osobom chorym. Te osoby chore czekają cały, bardzo często, dość długo, właściwie kilka miesięcy i e, po prostu warto.
Mimo to ludzie jednak się boją. Wiemy już, że nie ma to skutków ubocznych, jeżeli chodzi o zdrowie. A czy w związku z tym są jakieś kwestie materialne, które, które mogą odstraszać?
Fundacja pokrywa wszelkie koszta, zarówno jak i same rejestracji, jak i później koszt, koszty przejazdu i koszty tych zabiegów.
Kiedy będzie organizowana akcja e, Dla Ciebie pięć minut, dla mnie całe życie?
Tak naprawdę mamy okazję podarować cząstkę siebie, podarować komuś życie, e, pomóc drugiej osobie e, w walce z poważną chorobą, tak naprawdę poświęcając jedynie swój czas i to jest w życiu coś bezcennego, jest to bezcenny dar życia.
Ten czas powinniśmy znaleźć w Toruniu dziewiątego i dziesiątego kwietnia. Wtedy odbędzie się Wasza akcja, akcja D K M S-u. Gdzie możemy się zgłosić, żeby móc pomóc?
Jeżeli chodzi o terminy, to dziewiątego dziesiątego akcja odbędzie się w Bibliotece Uniwersyteckiej na ulicy Gagarina trzynaście od godziny jedenastej do osiemnastej. I druga akcja odbędzie się u kolegi, to może on już opowie w jakim terminie.
Druga akcja odbędzie się w dniach dwunastego i trzynastego kwietnia, również od godziny jedenastej do godziny osiemnastej. Przy ulicy Dekerta dwadzieścia sześć, jest to budynek należący do Wyższej Szkoły Bankowej w Toruniu. Na parterze zapraszam.
Jeszcze istotne pytanie, bo akcja nazwana jest Studenci przeciwko białaczce. Wiem, że mogą przyjść również inne osoby. Co powinny ze sobą zabrać i kto to może być?
Tak osoby powinny ze sobą zabrać dowód osobisty, no i mogą być to osoby między osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia.
Czy muszą spełniać jakieś kryteria? Czy jest jakiś wymóg wagowy bądź yy, zdrowotny?
Tak, jest wymóg wagowy, to jest powyżej pięćdziesięciu kilogramów, a nasze B M I nie może przekraczać czterdziestu. No i ogólny stan zdrowia powinien być dobry.
Kiedy taka okazja pojawi się później, jeżeli nie zg-, nie uda nam się w tym momencie podjąć decyzji, bo to jest jednak decyzja świadoma. Musimy być w pełni przekonani, że chcemy to zrobić. Gdzie możemy zgłosić się ewentualnie później?
W każdej chwili możemy zarejestrować się przez internet, wchodząc na stronę D K M S-u, ale również taka akcja w Toruniu będzie miała miejsce prawdopodobnie w grudniu.
Dziękuję Wam serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również.